Trzeci moduł rocznego treningu tantry, Sacred Body Passionate Spirit, poświęcony jest uzdrawianiu seksualności. Tu podobne mamy praktyki, których stosujemy w treningu masażu tantrycznego, czyli będziemy zajmować się uzdrawianiem joni, uzdrawianiem lingama, uzdrawianiem miednicy oraz uzdrawianiem rozety. Głęboka praca, trzeci moduł, kiedy już mamy ustalone bezpieczeństwo w grupie, zaufanie do siebie i wtedy będziemy głęboko nurkować w nasze ciała, żeby uwolnić wszystko to, co nas ogranicza w wolnej, swobodnej ekspresji seksualnej, żebyśmy mogli się cieszyć przyjemnością z naszym partnerem, partnerką, przyjemnością życia, kontaktem z innymi, ze sobą i ze światem.